Kryształowe dziecko. Co o tym wiesz? Co słyszałaś, co słyszałeś na temat kryształowych dzieci? Odkąd robię te analizy karmiczne, które są bardzo szczegółowe, wiele mam prosi mnie o te analizy dla swoich dzieci, bo, te, bo twierdzą, że te dzieci są, zachowują się inaczej, chodzą z tymi dziećmi po lekarzach, e, widzą, że te dzieci się jakby trochę izolują, są dziwne, są inne, nie wiadomo, o co chodzi, rodzice się martwią. Kryształowe dzieci, moi drodzy, kryształowe dzieci to są dzieciaki, które zeszły na ziemię od gdzieś od dwutysięcznego roku. I kryształowe dzieci charakteryzują się tym, że są bardzo wysoko wrażliwe. To są dzieci. Ja nie jestem oczywiście lekarzem, ja jestem tylko psychoterapeutą holistycznym i badam ten temat już od dłuższego czasu. Dzieci kryształowe są dzieci bardzo wrażliwe, które czują więcej. Dzieci, które rozmawiają z tobą na bardzo dorosłe tematy. To są dzieci, które, które mają własne zdanie, już jako małe dzieci, tak? Z którymi masz wrażenie, że rozmawiasz, jak to się kiedyś mówiło, stary maleńki albo stara maleńka. Dzieci kryształowe są to dzieci, które mają bardzo dużo takich refleksji, które często nie jedzą mięsa, bo twierdzą, że to są zwierzęta i one takich zwierząt się nie wolno zabijać, które bardzo są związane z naturą, które kochają zwierzęta, które kochają kwiaty, które kochają rośliny, czują bardzo duży związek właśnie z naturą te dzieci kryształowe. To są dzieci, które nie lubią hałasu, które szybko są przebodźcowane, bo są bardzo wrażliwe, wszystkie ich zmysły są wyostrzone. One lubią bawić się same, takie dzieci, tak? One lubią, one mają swój świat, ale nie świat, że tam są odklejone w tym sensie, ale to są dzieci, które są bardzo kreatywne. Jeżeli twoje dziecko jest kreatywne, to ty się nic nie martw. Nawet jak lubi sobie posiedzieć w domu, nie chce się spotykać z innymi dziećmi, to i tworzy coś, maluje, rysuje, klei, wymyśla, szyje. To jest bardzo dobry znak, ponieważ kreowanie czegoś, tworzenie wskazuje na to, że osoba czy dziecko ma wysoką energię życiową, ponieważ ma pomysły na różne tematy. Dzieci wysoko wrażliwe są to dzieci, które nie powinny chodzić do szkoły, takiej oficjalnej szkoły, która jest dostępna dla innych dzieci. One powinny mieć indywidualny tok nauczania albo najlepiej przebywać przebywać w gronie dzieci również wysoko wrażliwych, w gronie kryształowych dzieci. Poczytajcie sobie o tych kryształowych dzieciach w internecie, jest już dużo informacji na ten temat. Następne nagranie przygotuję Wam, albo pod tym filmem napiszę Wam listę e, takich najważniejszych punktów, po czym możesz poznać, czy Twoje dziecko jest kryształowe. Kochani, jesteśmy w okresie teraz wielkich zmian na Ziemi, tak? Ta, ten czas, e, w który weszliśmy, ery wodnika, ten czas, w którym weszliśmy nowej epoki od czasów pandemii, czas zmiany ludzkiej świadomości, zmiany Ziemi. To jest czas, w którym już od dawna wiedzieliśmy, że przyjdą nasi mali pomocnicy, czyli kryształowe dzieci i Star Seeds, które będą dbały o to, żeby ten nowy świat był innym światem, światem dobrym dla ludzi, wspierającym technologię, wspierającym życie na Ziemi, a nie degenerującym system i kulę ziemską, tak? I takie kryształowe dzieci, one potrzebują bardzo dużo miłości, ale przede wszystkim potrzebują zrozumienia. Takie dziecko potrzebuje, żeby być wysłuchane. Takie dziecko potrzebuje mieć dobre relacje ze swoim rodzicem, bo to są dzieci, które nie powinny się budzić przez cierpienie, tak jak my do tej pory, tylko poprzez miłość. I, i takie twoje dziecko, jak będzie dorosłe i będziesz je dobrze prowadzić, to jego dzieci już będą dziećmi nowego świata. To już będą dzieci, które się przebudzają przez miłość od, od początku, jak tylko pojawią się na tym świecie. Dzieci kryształowe są to dzieci bardzo sensoryczne, są to dzieci, które mają jakieś ogromne talenty w sobie, często ukryte, dlatego praca z dziećmi, jeżeli jesteś rodzicem, masz takie dziecko wysoko wrażliwe, to jest bardzo ważne, żeby temu dziecku poświęcać dużo czasu i żeby z nim rozmawiać jak z dorosłym, tak? Takiemu dziecku nie daje się tableta ani telefonu, takiego dziecka nie wysyła się gdzieś tam, nie wiem, i do szkoły, gdzie on się męczy i ty nie chcesz tego słuchać, bo inne dzieci chodzą do szkoły, także twoje też musi. To jest dziecko, które wymaga zainteresowania, wsparcia, rozmowy. To są dzieci, moi drodzy, które, które naprawdę czują, widzą więcej, są jasnowidzące, jasnoczujące i I lubią być same, lubią być same, one się nie nudzą, jak są same, także nie martwcie się o to. Bardziej właśnie zachęcajcie je do, ta, do właśnie do, do malowania, do rysowania, do tworzenia czegoś, cokolwiek by to nie było. To jest dla nich bardzo ważne. Z nimi nie trzeba chodzić na wesołe miasteczka, gdzie są tłumy ludzi, czy w jakieś inne głośne miejsca. One po-, potrzebują się wyciszyć, ponieważ słyszą, odczuwają, czy bardzo prawdopodobnie możesz też po tym zauważyć, że chciałaś dziecku swojemu coś, dob-, to, coś dobrego zaoferować, w twoim mniemaniu zabrałaś je na przykład do wesołego miasteczka i twoje dziecko przyszło do domu, zamknęło się w pokoju i, i, i takie się dystansuje i ty nie wiesz, o co chodzi, tak? Bo ono jest przebodźcowane. Za dużo hałasu, za dużo muzyki, za dużo, za dużo po prostu tego wszystkiego i ono potrzebuje mieć miejsce, potrzebuje mieć swój pokój, potrzebuje mieć swój kącik, gdzie ono nabierze sił, gdzie sobie to wszystko przetrawi i wtedy przyjdzie i będzie się normalnie zachowywać. Warto z nim też porozmawiać, co odczuło i tak dalej, i tak dalej. Także kryształowe dzieci, kochani, to są, to jest ogromne błogosławieństwo, ale rodzice nie są przygotowani jeszcze na takie dzieci. No ale już czas najwyższy, żeby się przygotować, dlatego pod tym nagraniem umieszczę taką listę, taką ankietę, gdzie możesz sobie taki checking zrobić, czy moje dziecko jest kryształowe. Jeżeli macie jakieś pytania w tym temacie, to zapraszam.